Dzień dobry Państwu, Szczeciński Holender. Jeszcze chyba nie kręciłem w zimie. No to pokażę, jak się jeździ w zimie na rowerze. No i bocznymi ulicami jeździ się średnio, bo są nieodśnieżane. Dodatkowo czasami mamy na nich kocie łby, więc tarcie się zmniejsza, co nie? Zobaczymy, co będzie, jak wyjedziemy na Piastów, bo tam mamy pas rowerowy. Ciekawe, czy jest odśnieżony. No dobra, skręcamy w prawo. Główne opady śniegu były wczoraj, tak naprawdę teraz już mamy trochę odwilż. No i nie wiem, tu chyba mogło nie być odśnieżane, ale się nie czepiam. No i chcę pokazać Państwu ulicę Bohaterów Getta, bo niedawno została oddana po remoncie. Najlepiej się dostać na nią nie włączając się w ruch, bo jadąc tutaj, no nie mam pierwszeństwa, co nie? A tak to mogę sobie spokojnie jako pieszy przejść. Trochę szybko tutaj jadą. Jak jest taki sznur samochodów, to jest to dużo szybszy sposób na znalezienie się właśnie tutaj na Bohaterów Getta, bo tak to bym musiał czekać, nie? Na nich wszystkich. Także taki plus jazdy rowerem w mieście. No i dobra, zobaczymy, jak Bohaterów Getta wygląda. Tutaj jest odcinek dwukierunkowy. Powiem szczerze, myślałem, że cała ulica będzie już jednokierunkowa po renowacji, ale jednak tak nie jest. Tutaj wjeżdżamy, zaraz będziemy wjeżdżać na odcinek jednokierunkowy, na którym jest często duży ruch. No i ciekawe, czy pan ładnie mi ustąpił, dobrze, bo patrzył na znaki i wiedział, że ja tu mogę wjechać. Dzisiaj jest sobota, więc ruch jest dużo mniejszy. Tutaj na tym przewężeniu czasami ciężko jest się minąć z samochodem i albo ja, albo samochód musi ustąpić miejsca. Na całej ulicy mamy ograniczenie do 30 na godzinę. No ale jak ktoś tutaj tak sobie stanie na drugiego nieładnie, no to wtedy zaczynają się trudności. No i tutaj wjeżdżamy w Wojska Polskiego, które zaczyna podlegać, no, renowacji. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz się postaram włączyć w ruch w ulicę Bałuki. Zobaczymy, bo tutaj teraz nie ma świateł. Zobaczymy, jak mi to pójdzie, no ale w sobotę. No i przy okazji też obejrzymy sobie Wojska Polskiego, jak wygląda obecnie. Wygląda tak.
Powiem szczerze, jak w tygodniu tutaj przejeżdżam, to ruch zawsze odbywa się płynnie. Nie jestem pewien, czy to nie dzięki temu, że nie ma świateł. No i tutaj włączyliśmy się już w ulicę Bałuki. Tutaj też chyba tak nie za bardzo jest miejsce parkingowe, ale pan włączył święte światła awaryjne, ale działało mu tylko jedno, więc nie wiedział o tym. No dobrze, do widzenia Państwu i do następnego filmu. Mam nadzieję, że już teraz będzie troszkę krótsza przerwa między filmami.